Witam, witam. Dzisiaj jak wstałem ten odcinek mamy 6 grudnia, a 6 grudnia, jak dobrze chyba wiecie, to są Mikołajki, czyli w sumie moje święto, tak można powiedzieć. Chyba większość wie dlaczego, ale aktualnie nagrywam to 2 dni przed Mikołajkami. A dzisiaj sobie poprzedzimy jakieś parkurki, zobaczymy sobie, co BSP zrobiło, ponieważ już tu widzę, że jest Nexus bardziej taki zimowy, w sensie Nexus jest prawie taki sam, tylko że jakby jest, no są święta, są płatki śniegu tutaj i w ogóle widzowie, w końcu zaczął u mnie padać śnieg, niezbyt dużo tego śniegu jest, ale troszeczkę tyciu, tyciu. Z okazji Mikołajek możecie zostawić łapkę w górę pod tym odcinkiem na dobry dzień dla mnie, z góry wam dziękuję. Jak nie subujesz mojego kanału, to możesz zostawić sublika na moim kanale. Tak, na moim. A my w sumie przechodzimy do poczty, bo w sumie nie wiem, co tak dokładnie zmienili. Ale tak, tutaj mamy Penny Pandora, a mamy nową kolekcję, która jest taka niebieska, czyli taka w moim stylu, bo niebieski mój ulubiony kolor. No i ogólnie jest bardzo fajna, przecież ten smok jest ok, ta korona jest mega ładna, te sanie są piękne. Tylko że to jest w pakiecie V, więc sobie to bym musiał zakupić, no czy bym zakupił? No nie potrzebuję za bardzo, więc elfie tradycje, dobra, i tu mamy, aha, kolekcja elfów, no to co było rok temu chyba, bo nawet 22 lata temu. Ale mi się wydaje, że coś tam chyba było pewnie do stworzenia. Niektóre te elfy także głupie, że wprowadzili je do sklepu. To łopata też była już do zdobycia. A jest znowu ponownie, jak ktoś nie udało się zdobyć komuś, no to tego. Dobra, bo w ogóle są nowe skiny świąteczne. I w ogóle to się stało, nie każdy może to zauważył, ale jak widzicie, jest nowa nazwa jakby części Blockstar, teraz nazywają się skórki. Troszeczkę bardziej nowocześniej, tak bardziej bym powiedział, no bo więcej osób mówi raczej, na przykład macie w Minecrafcie skiny, niektórzy to nazywają skórkami i tak dalej, a jakby części Blockstar to była takie właśnie taka dziwna nazwa i teraz to zmienili na bardziej krótszą, bardziej taką przystępną i dali jej skórki. Napiszcie, co wy o tym sądzicie, no to jak będziemy mówić, skórki czy części Blockstar? Napiszcie w komentarzu, jak będziecie mówić. Wow, ale fajna, słodka Klee z Genshina, a i bardzo ładna, i 7 dni temu i tutaj gracz polski to zbudował, więc dam lajka, dam lajka. Tylko ja bym potrzebował jakiegoś skina świątecznego, a są skiny świąteczne, tylko są oczywiście dla dziewczyn, a dla mnie nie ma, no nic tutaj nie ma przystępnego. Znaczy tutaj coś jest, ale no to takie świąteczne, no nie wiem, no tak. No tu kiedyś dla mnie robiliście 2 lata temu skiny świąteczne Mikalo. <laughs> Takie były, ja nie mogę. Możecie zbudować jakieś skiny męskie, świąteczne, jak będą w topce i je zauważę, to może coś użyję, jeżeli coś mi się spodoba. No więc no będę dalej kosmiczną żabką, no niestety, troszkę mało świątecznie. No chyba, żebym dał tą kolor tej żabki na taki bardziej czerwony. Dobra, zobaczmy sobie w topce, czy są jakieś świąteczne parkury. Powinno coś już być, powinno, powinno. No są, wierzysz w Mikołaja? No kto we mnie nie wierzy, no widzowie, no chyba każdy we mnie wierzy, dokładnie. Tak mi się wydaje. Czemu to w ogóle jest niemożliwe, skoro jakby ten parkour wygląda tak banalnie prosto, że to jest hit sezonu jakiś, no. Musimy zobaczyć, o co chodzi, co jest grane, dlaczego ten parkour jest niemożliwy, skoro wygląda na jeden z prostszych parkurów na świecie.
Także to sprawdzimy. Dobra, mamy laski tutaj cukrowe. A w ogóle jak są Mikołajki, to się dostaje jakieś tego słodycze, co nie? Czy tylko u mnie tak się dzieje? W sensie wiecie, no Mikołaj przychodzi i daje do butów jakieś słodycze. Napiszcie, czy u was tak jest i napiszcie, czy dostaliście jakieś słodycze na właśnie Mikołajki. No bo ja jeszcze nie mogę powiedzieć, ponieważ u mnie 4 grudnia jest. Tam mi ktoś podpowiedział, gdzie iść, także dziękuję, Polski Czarny Kot. Tak, cieniutkie plasterki chrupiącego ziemniaczka, dokładnie, no. Ale troszkę już przestarzały ten trend. Tutaj, o, dzięki. Dobra, hopa, łop, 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 dobra, nie spadnę. Ale naprawdę ten parkour jest banalnie prosty. Czy coś blockstarplanet zepsuło z ocenami parkourów, czy po prostu... Czy co? Bo nie rozumiem. Dobra, ły, okej, było blisko, było bardzo blisko. Aha, ktoś tutaj przeszedł, przeszli to dużo osób. Także nie wiem, gdzie jest klucz, ale w sumie, no to skoro... No to czemu ten parkour jest niemożliwy? Naprawdę, jakby napiszcie mi, widzowie, dlaczego, ale w Mikalo. O, no i dobrze, Patryk, no jaki kozak, no widzicie, dobra, ja go zaproszę do znajomych, no przecież dobra morda z niego, no normalnie kozak. Nikt o mnie nie wspomniał, chyba. Aha, no to nie, no to nie będziecie zaproszeni, no to... O, Mixon, no Mixonek oczywiście, o, to jest już bardziej niemożliwy, tak wygląda na bardziej niemożliwy parkour od tamtego, ale mam nadzieję, że chociaż będzie możliwy. Dobra, to gdzie? Jak stąd wyjść? Aha, tutaj, dobra. Ły, zwierzaczki, pogłaskam was. Raz, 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 raz. Dobra, i ciach. Okej, pik, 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 pik. O Jezus, jesteśmy maluszkami, jesteśmy tutaj elfami chyba, świętego Mikołaja. Tylko gdzie teraz iść? Aha, bo tam są klucze. Dobrze, że się zorientowałem, bo bym się nie zorientował i bym znowu marudził, że kluczy nie znalazłem, bo jestem jakiś gałgan. Ale już chyba mam wszystkie kluczyki, 3 potrzebne. Także let's go, lecim, leci, szybciej maluszku, szybciej, szybciej, szybciej. Pyk, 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 do góry, do góry, do góry. Dobra, wow, wow, co tu się stało? Ej, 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 hej, dobra, wróć się, wróć się, wróć się. Wróć się, zią, dobra, pyk. Lecimy i lecimy! Ale gdzie właśnie się skacze? Nie no, chyba to jest żart. Dobra, w końcu chyba udało mi się to ogarnąć, także jestem zadowolony. Pyk, pyk, szybko uciekamy dalej, dawaj mi tu byciem dużym mikusiem. Dobra, udało się. Hop, dobra, to tutaj mamy 180, raczej proste. Tylko nie musimy dostać kulką w łeb, bo jak dostaniemy to nie będzie to za bardzo dobre. <laughs> Nieważne, nie pytajcie. Pyk, dobra, lecimy kolejne laseczki cukrowe. Łe, łe, łe. Tutaj hop. Pozdrawiam cię, Fort Sirius. No nie, no znowu jesteśmy maluszkami, Boże święty. Gdzie? Aha, to będzie szukanie klucza pewnie, albo szukanie wyjścia.
Tylko Jezu, to jest najgorsza rzecz na świecie, szukanie klucza jak jest się takim maluchem. Ja nie mogę. Bo to jest... Albo się przeskoczy, dobra, okej. Czyli jednak miałem 500 IQ. Jakoś to ogarnąłem. A teraz co? O co chodzi? No ja cię kręcę, no. Aha, tu, a ja... Jezu, ja cały dom obkręciłem. Nie no, Mikalo. Five head jakiś. Hop, wait. Halo, tutaj. Muszę mieć tutaj, pyk. Dobra, ciach, ciach, ciach. Okej, fajny taki typ parkura troszeczkę, taki maluszkowy. Możemy zrobić odcinek z maluszkowych parkurów. W sensie, no, tak bym nie nazwał odcinka, <laughs> ale nie wiem, jak wymyślić nazwę typ parkura krasnalowy. Krasnalowe parkury, dokładnie. Aha, tam do góry trzeba iść. Oho, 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 chyba trzeba tutaj na grzbiet, bo to chyba jest jakiś koń. Bo tu muszę iść do góry, tak? I tutaj bym powinien skoczyć, ale tam jest przejście. A żeby tam doskoczyć, to muszę skoczyć tutaj. Muszę wskoczyć tu, teraz do góry, oho, i teraz tutaj na tego trzeciego konisia i teraz powinienem dać radę. Dobra, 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 okej, łe, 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 okej, udało się, udało się, teraz nie spadnij, nie spadnij, hop, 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 jest, dobra, widzowie, chyba jesteśmy uratowani, pozdrawiam miłego psa, jak zwykle, pozdrawiam, ciach, lecimy, w końcu nie będziemy krasnalami, dobrze jest, dobrze jest, ciach, okej, teraz tutaj, pyk, pyk, o, tyk, okej, do góry, czy na dół, na dół, dobra, ważne, nie pytajcie. I mamy metę, dobra, jest, meta, udało się. Wesołych świąt, widzowie, dokładnie, 5 minut. Ten parkour wygląda mega ciekawiej, bo wygląda na taki trudniejszy, pod mój troszeczkę poziom, taki ciekawszy troszeczkę, także sobie jeszcze go obczajamy. Aha, żółty kluczyk mamy, dobra, ciach, okej, co tu mamy, ciach, okej, lecimy, pyk, aha. To nieźle poleciałem. Jedziemy, jedziemy, skaczemy, omijamy wszystkie złe skoczki. Dobrze, ciach, ciach. Do góry teraz sobie, o, jakaś owieczka tam jest, siema owieczko, siema, siema. Kryształ, dobra, lewy czy prawy, dam lewy. Aha, moja strona, ulubiona strona lewa jest nieprawidłowa, jak tak można. Uhu, co teraz mam do zrobienia, co tu mamy? Łej, łe, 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 dobra, ciach, lecimy, lecimy, lecimy szybciutko, szybciutko. Tylko nie zahacz o fioletową lawę, błagam, błagam, błagam. Ziup, jum, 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 jum. Ciach, lecimy, lecimy, lecimy. Teraz skręcamy, skręcamy, ile tu kryształków kinetycznych było. Teraz tutaj mamy 180, ale takie inne 180, takie fajniejsze. Pyk, pyk. Oho, co tu mamy teraz? Mamy teraz tutaj takie coś dziwnego. Nie możemy dotknąć tej ścianki. Dobrze jest, dobrze leci. Dobrze lecimy tutaj z tym parkurem. Pyk, pyk, pyk. Jest, udało się. Kolejny poziom. Teraz mamy poziom z Czy tu jakieś klucze są? Nie, chyba tu żadnych kluczy nie ma. Okej, skoczki tutaj zwykłe, dzwony, jakieś dzwoneczki tutaj, czy lampeczki, nie wiem, co to jest, nie pytajcie. Ciach, ciach. I tutaj lecimy, jagódki były, jagódki, skoczki, Jezu, ten parkour jest dziwny, dziwny strasznie jest taki. Dobra, to za dziwaczny tunel, bardzo sassy tunel, ale chyba jednak nie taki sassy. Albo sassy? Nie, chyba nie sassy, nie ma tu jakiejś pułapki, jakiejś dziwnej pułapki, nie ma. Dobra, o, zwariowane klocki, dobra, ciach, ciach. Tu ostatnia prosta i chyba będzie już meta za chwilkę. Tak mi się wydaje, że już będzie. Dobra, pyk, okej. Teraz chyba do góry. Jezu, co tu się dzieje? Gdzie teraz? Tutaj, do górki, dobra. Wow, skoczki, oho, co tu mamy? Mogę tu jakoś ominąć? Tu mamy sanie i reniferka mamy. Lecz w sumie reniferki. Dobra, czy mam wszystkie klucze? Mam nadzieję, że tak. To mam wszystko, udało nam się wszystko zdobyć. Także dziękuję wam, widzowie, za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak tak, zostaw lajka. Co tu robi w ogóle klucz fioletowy? Wytyfy, czemu ja go tak znalazłem tak z boku? Napiszcie w ogóle, widzowie, czy tajemnica w tym Nexusie jest prosta, czy trudna. Napiszcie, o, tam w ogóle chyba jest tajemnica, czy nie? Nie, tu mamy jakiś Ziggy Starblock. Aha, łe, możemy być Ziggy Starbuck, dobra, 10:15, lecimy do szkoły, znaczy no, zdalne lekcje, dobra. Albo Mikalo ma nowy odcinek, oglądamy. Sayonara!